Przepraszam uczniowie za spóźnienie.
Kurczę, przyszedł.
Wisisz mi cukierka.
Więcej się z tobą nie zakładam, zwłaszcza o profesora, bo nigdy nie wiadomo, czy on w ogóle przyjdzie, czy nie.
Gdzie są wszyscy uczniowie? Czemu jesteście tylko we dwójkę?
Bo profesor spóźnił się pół godziny i w sumie wszyscy podejrzewali, że profesor w ogóle nie przyjdzie tak jak tydzień temu i 2 tygodnie temu i 3.
Ja się w życiu nie spóźniłem na żadną moją lekcję. Proszę mi tak nawet nie mówić. Wyciągaj zeszyty.
A ja zgłaszam nieprzygotowanie.
Jakie nieprzygotowanie? Żadnych nieprzygotowań. Wszystkie już straciłaś w tym roku.
Ja się przygotowałam, mam mój muffinkowy zeszyt.
Który ma nawet muffinkę.
Muffinkowy zeszyt na pusinową lekcję? O Boże, Pusin, dobrze, że ja o tym wszystkim pomyślałem wcześniej. Gdzie? Chodźcie tutaj, dzieciaki. To tak, jeden dla ciebie i ten dla ciebie.
Ale profesorze, co było nie tak z moim muffinkowym? Tu się jakieś koty zalęgły.
Wy już lepiej usiądźcie, bo wam zaraz kartkówkę zrobię.
Kartkówka z czego?
Co ty nawet nie wiesz, na jakiej lekcji jesteś? Oczywiście, że z pusinologii.
Ale z puszynologii mieliśmy na ostatnich zajęciach, panie profesorze.
Ale ostatnich zajęć nawet nie było.
Jak nie było, jak nie było? Kartkówka!
Dzięki, Wiki.
Pusin, gdzie są te kartkówki? Widział ktoś moje okulary? O, drzwi nie zamknąłem, pewnie wyleciały. Wróciłem. Możemy zaczynać tą kartkówkę.
To może pan profesor nie zauważy. <gasps> Mam pomysł. Tak, będzie idealne. Co?
Dobra, dzieciaki, teraz proszę przygotować karteczki.
Ojejciu, to z puszinowego wyrwę, nie wyrwę z mojego muffinkowego. O, jakie słodkie tutaj są puszinki. Nie, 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 nie istotne. Puszinek nie jest słodki, jumbo żaba jest słodka, nie puszinek.
Ja nawet nie mam długopisu.
Ja mam, Wiki, tylko jeden chyba, nie dam rady ci pożyczyć. O, czekaj, coś mam? A nie, to nie jest długopis. Kurczę, byłam blisko.
No dobra, to też się nada. No.
Wiktoria, co ty robisz? Ja ci to konfiskuję, to oko. No weź, oddaj to. O.
Przygotowywuję się do kartkówki.
Ja mam dosyć tych lekcji. Oddawaj to. Nie. Powiedziałem, pojedynka.
Jedynek nie lubię.
To oko oddam ci, jak dostaniesz szóstkę z kartkówki. Jak można nie mieć żadnych długopisów? Każdy proszę wybrać po jednym.
Tak, to ja chcę różowy! A nie ma pan z jumbo żaby?
Z jumbo czego?
Wąs profesorowi tak trochę się obrócił.
Co? Mój wąs? Mój wąs jest idealny. Możesz sobie wybrać jednego.
Jednego?
Jednego.
A mogę trzy?
Jednego powiedziałem.
Biorę dwa.
No proszę, to zostaw to.
Profesorze, ja potrzebuję jeszcze czerwonej.
A po co ci czerwona kredka?
Bo ja sama pozaznaczam swoje błędy, czyli żadnego.
O, taka pewna, jeszcze zobaczymy. Dzisiejsza kartkówka będzie bardzo trudna. Ja sam przygotowałem pytania. Dobra, będziemy powoli zaczynać, więc mam nadzieję, że jesteście gotowi. Wszystkie pytania dzisiaj będą odnośnie Pushina, tak jak wskazuje na to lekcja. Słuchajcie, pierwsze pytanie, pierwsze. Co to jest?
Jajko.
Jedynka. Proszę bardzo, który Pusheen wygląda w ten sposób?
Ja wiem, niech pan nie wybierze.
Mufinka, mówiłem ci, to jest kartkówka, ty masz na kartce pisać.
Dobra, przepraszam. Jeden. Batman Pusheen. Batman Pusheen. Ale dzisiaj, żeby nikt ode mnie nie ściągał.
Batman Pusheen? Co to jest?
No jak to co, profesorze? To jest Pusheen w stroju Batmana.
Wydaje mi się, Mufinka, że nie ma takiego Pushina. Ale w sumie to jest dobry pomysł. Siadaj, Mufinka, piątka.
Ha, ja to pushinologię mam w jednym paluszku.
Ja też chcę piątkę. A nie jest to może wielkanocny Pusheen?
Ale że co, że jajko?
No tak, o to mi chodziło. No jajko, tak?
Ale że pisanka? Nie no, myślę, że przejdzie. Mufinka, ty dostajesz piątkę za kartkówkę, a Wiktoria piątkę z plusem.
Piątkę? Ona piątkę z plusem? O nie! Ja to profesorowi pokażę! Jak wygląda ten Pusheen? To jest Batman Pusheen! Co jeszcze ma Batman?
Tu ma takiego...
No i mówiłam, od samego początku to był Batman. Szóstka, muffinka, szóstka. Nie ma za co, panie profesorze. Wyręczyłam pana.
Przecież to wygląda jak wielkanocny. Dobrze, skoro mamy taki spór w klasie, to ja jestem za tym, żebyśmy zadzwonili do profesora Pushina i on zada wam następne pytanie. Tak więc my łączymy się z Pushinem. Klaso, gdzie jest pilot? Pilot do tego holograma ma ktoś z was? Kto znowu ukradł pilot?
Do rzutnika?
Do czego?
Rzutnika.
Tak, holograma. O, Kitosław, nie przejmuj się, ja wszystko włączę. Halo, halo, o, już jesteśmy. Dobrze, panie profesorze, jako iż mam dwóch uczniów, którzy nie chcą się podporządkować, musi pan zadać im jedno pytanie i zobaczymy, który z tych dzieciaków zasługuje na szóstkę. O, halo, halo, jak mnie widać? Halo, o jest, już jestem. Witam, dzisiaj będziemy uczyć się, tak, cześć dzieciaki, będziemy mieć podstawy pusinologii, lekcja pusinowa. No to co, słuchajcie, zaczynamy. Może jakaś kartkóweczka na początek, ale na początku zapiszcie w swoich zeszycikach lekcja pusinowa, temat podstawy pusinologii. Czy ktoś jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania z tablicy?
Pomocy. Ale to pytanie jest za trudne, profesor zawsze też się myli.
Jakie trudne, to jest bardzo łatwe pytanie.
A ja wiem. To jest mewa.
Jaka mewa? Wiktoria, ty już się lepiej dzisiaj nic nie odzywaj. No dobrze, słuchajcie, ja już będę kończyć, a wy jak coś to praca domowa, no właśnie, praca domowa. Napiszcie, czemu jestem taki fajny, znaczy czemu pushiny są takie fajne.
Ponieważ nie jestem w 100% pewna, to zastosuję moją tajną broń. Mam nadzieję, że to spakowałam. Jest! Mamy muffinkowe naklejki, tak. Znaczy się, przepraszam, cuksusiowe. Więc nakleimy taką, kleimy ją.
Tu napiszemy dwójkę, drugie pytanie. Skończyłam!
Dobra, koniec kartkówki, zbieramy karteczki. Co tu robi Cuksuś? Nie no, to ty myślisz, że jak profesora Cuksusia wdasz na kartkę, to dostaniesz szóstkę? Zastanowię się. Wiktoria, proszę oddać.
Nie, nie skończyłam jeszcze.
Jak nie skończyłaś? Przecież koniec już czasu jest.
Nie skończyłam.
Co ty robisz? O.
Liczę na siódemkę.
Siódem? O, na siódemkę liczy. Pewnie się dużo uczyła.
No ja to się już poddaję.
No, tu trzeba było pokolorować ciasteczko. I co by tu im wystawić? Cuksuś. Tu damy 6 z plusem. A Wiktoria chciała siódemkę. Pora rozdać kartkówki razem z odznakami. Zaczniemy od ciebie, proszę bardzo. Masz to.
6+ dostałam!
I proszę jeszcze, Wiktoria, tak jak chciałaś, siódemeczka.
A ja mam siódemeczkę.
Ale siódemka nie istnieje! Moment, co to za ocena?
Widzisz? Istnieje.
Przecież to jest dwójka skreślona. Albo Z, jak Zorro.
Dzieci, nie kłóćcie się, dosyć, i tak tych ocen nie będzie w dzienniku. Pora na najważniejsze oceny, czyli oceny pushinowe. Pierwszą odznaką, czyli odznaka Pushina piekarza, trafia do Wiktorii, bo narysowała ciasteczko.
Ej, mam pączka!
Proszę cię bardzo. Odznaka czytającego kotka trafia do ciebie, Mufinka.
W sumie lubię czytać, więc sobie od razu przypnę. Fajnie. Sekunda. O nie, trochę go skręciło. W sumie jakbym była w kosmosie i tam nie byłoby gravitation, no to w sumie też była taka skręcona. Tylko pytanie, czy w ogóle w kosmosie da się czytać książki? No bo przecież czy te litery trzymają się tej książki?
Wiesz co, bo zaraz zmienię zdanie i ci zabiorę tą odznakę. A teraz pora na najważniejszą odznakę, tak zwaną profesora Pushin. I jako iż jedynym profesorem w tej klasie jestem ja, sam nadaję sobie tą odznakę. A ja? Dobra, dobra, masz tutaj odznakę pięknej łapki. Dobrze, teraz wszystko dobrze, ja zarządzam przerwę na ciasteczka. Też jestem za przerwą na jedzonko. Zamówimy pizzę.
Tylko nie pizza! Zawsze profesor chce, żebyśmy wszyscy się składali na nią, a później sam całą zjada.
Bardzo przykre.
Dzieci, robimy zbiórkę na pizzę, dawać pieniądze.
Ja nie mogę. Znowu to samo. Kieszeni nie mam w tych... Nie mam nowych spodniach kieszeni. Pewnie są w pralce.
Ja mam tylko to.
Cukierki? Po co mi cukierki? Chciałem pizzę. Matko, co to jest? Kurczę, niedobre. Choć w sumie.
Bo to kreda.
Co?
Nieważne.
Ty, faktycznie to piszę na tablicy. Dobrze, uczniowie, teraz już bez wygłupów i zaczynamy prawdziwą lekcję.
Czemu pan zmazał Pushinę?
A ponieważ teraz wszyscy musicie odpowiedzieć na proste pytanie. Co to jest?
Ja wiem, to jest jajko wielkanocne.
Ej, tak nie wolno. To jest Batman.
No dzieci to teraz nawet pana przypomina, przecież to nawet nie ma jego uszu.
Co ty robisz, Wiktoria? Siadaj!
Batman.
To prędzej wygląda jak żółw ninja. Ja już nie mogę to wytrzymać, zwalniam się z tej szkoły. Ja chyba tak samo, te dzieci w ogóle niczego się nie uczą. Wika, czego szukasz?
Zeszytu kociakowego?
O, dobrze, że przyniosłaś podręcznik do puszynologii.
Ale go sobie wzięłam! No kurczę, jeśli lubicie wakacje, zostawcie kciuka do góry.
Wiecie co, dzieciaki? Ja mam was dosyć dzisiaj. Ja wychodzę, resztę lekcji poprowadzi profesor Puszin razem z Cuksusiem. Do widzenia! Panie dyrektorze, nie, panie dyrektorze, ja wcale nie wychodziłem z klasy. Pan dyrektor chciał się tylko przywitać. Ja muszę iść usiąść.
A gdzie mój lizak?
Jaki lizak? No dobra, sprawdziłem te wasze kartkówki. Jest porażka, jest porażka, rozumiecie to? Jak można dostać banie z pusinologii? Przecież takie proste, takie proste rzeczy wam zadałem. O, a właśnie bym zapomniał, praca domowa! Coś, co uwielbiacie. Każdy z was ma Co tu robi Jumbo Żaba? W domu każdy z was ma ulepić najpiękniejszego pushina.
O nie, tylko nie plastelina! Nienawidzę plasteliny!
Tutaj nawet nie ma szarego, a ja ostatnio zrobiłam pushina. Uważam, że powinnam za niego dostać szóstkę.
Ty to robiłaś? Przecież ja go robiłem!
Nie.
Bardzo podobny do mojego.
No bo ja właśnie się profesorem inspirowałam, ale ewidentnie wyszedł mi najlepszy.
Ciekawie, ciekawie. O, dyrektor już sobie poszedł, to ja uciekam. Nie zostawiaj mnie z nimi! Wiesz, co ostatnio mi zrobili? Przefarbowali mnie!
<laughs> Mam różową.
To jest mewa.
Czekaj, nie chcę motyla narysować. Motyl. Czułek. Nie, on ma takie te, no właśnie, on nie ma czułek, tylko ma uszka. O, nie no, motyl.
Ale że pisanka?
Ale ona nie odda tego. Kiedy zmieniłeś okulary? <laughs> Nie zauważyłam. Ona jedna, a już jadłaś na lekcji i zjadła.
Ja już zjadłam, co?
Co tam chowasz?
Cicho.
Bez łapki. Zorro. Zorro. Chciałam powiedzieć.